Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Mówiłem wam o tych sprawach w przypowieściach. Nadchodzi godzina, kiedy jednak nie będę już wam mówił w przypowieściach, ale całkiem otwarcie oznajmię wam o Ojcu. W owym dniu będziecie prosić w imię moje i nie mówię, że ja będę musiał prosić Ojca za wami. Albowiem Ojciec sam was miłuje, bo wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Boga. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Opuszczenie świata wydaje nam się czymś bardzo trudnym i niezrozumiałym. Najczęściej sami tego doświadczamy w momencie śmierci, kiedy mamy świadomość, że wszystko to, co było dla nas ważne, wszyscy ci, których kochamy, zostaną tu na ziemi, a my zmierzamy już w innym kierunku. Trudno powiedzieć, co człowiek czuje w tej chwili, bo nikt w tak ważnym momencie nie robi z osobą umierającą wywiadu. Jednak obserwując moment odchodzenia ze świata, możemy zauważyć, że jest on wielką trudnością, wielkim kłopotem dla tego, kto go przeżywa. Jezus dzisiaj mówi, że opuszcza świat i idzie do Ojca.
Na jeden dzień przed uroczystością Wniebowstąpienia już nam zapowiada tę tajemnicę. Jest w tym jakaś głęboka mądrość, że żeby zobaczyć Ojca, trzeba opuścić świat. Przecież wiele razy tego dokonujemy. Modlitwa, msza święta to jest właśnie swego rodzaju opuszczenie świata po to, by zobaczyć Boga. To jest ta chwila, kiedy sprawy przyziemne, doczesne stają się dla nas po prostu mniej ważne, bo chcemy czegoś, albo mówiąc konkretniej, kogoś więcej. To właśnie modlitwa, to właśnie msza święta i inne sakramenty. To właśnie te momenty ciszy i zatrzymania w życiu są taką małą śmiercią, małym odejściem, które przygotowuje nas do tego jedynego wielkiego odejścia. Święty Marcin, biskup, w momencie, kiedy umierał, prosił, by położyć go z twarzą skierowaną ku niebu, by widział kierunek, do którego ma zmierzać. Może to jest także zachęta dla nas, byśmy pośród różnych spraw, mniej i bardziej ważnych, dostrzegali ten kierunek, który jest celem naszej wędrówki. Dom Ojca. Warto siebie zapytać, ile razy w ciągu dnia mam odwagę, by opuścić świat i spotkać się z Ojcem. Ile czasu przeznaczam na modlitwę, na rozwój swojego życia duchowego. Te wszystkie małe chwile spotkania z Bogiem, małe odejścia ze świata są bardzo ważne i powinniśmy nauczyć się wykorzystywać każdy moment, każdą sekundę naszego życia na to, by przygotować się do wieczności.